Ale wróciłem już. Ale co my tu mamy? Tu mamy grzyby. Koszyk mamy! Ludzie, koszyk! W dzisiejszych czasach koszyk! To jest bogactwo, to normalnie burżuazja, tylko koszyki w domu. Synek chciał ukryć grzyby. Ale przede mną nie da się nic ukryć. A grzyby, które się sprzeda. Jestem nielegalnym sprzedawcą grzybów. Jestem znany pod pseudonimem Grzybek. Ale jak w razie czego wy tego ode mnie nie usłyszeliście. Dawaj tu, bitch. To kiedyś się cię bałem. Bałem się w Gothicu jedynce i dwójce mnie zabijałeś, a teraz ja cię zabijam, suko. No i teraz taki mądry nie jesteś. Cię dorwę, całą twoją rodzinę dorwę. Nie no dobra, wyjdzie, bo tu, że komuś grożę. A ja nie grożę, a mu go tylko zabiłem, no co. No dobra, popisuję się. Tak potrafię to wyczuć. W sumie każdy to powinien potrafić, no każdy normalny. Jak ktoś tego nie potrafi, znaczy, że jest nienormalny. Ale ja tu nic nie mówiłem. W razie czego to nie słyszeliście tego ode mnie, to wszystko przez ruskich. To przez Tuska, to Tusk! Ta jego partia. O ty gnoju. To walczę. Handicap match. 6 na 1. Co? O, jeden leży, jeden knockout. Strzeliłem mu knockouta. Dajesz finishera. Może jeszcze da się to wygrać. Co to TLC match, że my oni z pałkami latają? Jest! Udało się, wychodzimy zwycięsko. Ło, myślałem, że to jest niemożliwe. Taka wygrana na największej gali wrestlingowej na Gothicu. Wrestle Gothic. Ej, przyszedł mi pomysł na stworzenie moda. Nie, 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 usunę ten fragment, żeby się nie mogli zgapić ode mnie w no life, no właśnie. Chociaż, czemu mi się dalej skrada? Dziękuję, że się nie skradasz. Zardzewiały miecz. <clears throat> <coughs> Czemu ja kaszlę? Czemu ja tak robię? Tu będzie teleport. Skąd ja to wiedziałem? No nie wiedziałem, ale no wiedziałem, no. No nie, tam nie było nic cennego, fajnego. Cennego. Hia, hia, hia. Kurde, cały obóz buntowników nie mógł zlikwidować paru potworków, a ja sam, powiadam, sam dałem radę. To coś oznacza. To oznacza, że szatan się mną interesuje. Ja od razu z nim chcę solówę. Dawaj no solo.
Na twoim miejscu nie zapuszczałbym się zbyt głęboko do tych jaskiń.
Grozisz mi?
Czym się tu zajmujesz?
Stoję na warcie. Obserwuję południowe wyjście z Reddock. W wolnym czasie trenuję na arenie.
Co jest nie tak z tymi jaskiniami?
Jeszcze ich do końca nie zbadaliśmy. Podobno gdzieś na wschodzie jest drugie wyjście. Niestety w jaskiniach po wschodniej stronie roi się od bestii.
Czy tu przypadkiem nie było kiedyś kopalni?
Możliwe, ale jeśli tak, to nic tutaj od lat nie wydobyto. Znaleźliśmy te jaskinie w takim właśnie stanie. Oczyściliśmy je tylko z różnych stworzeń.
Południowe wyjście z Reddock zostało oczyszczone.
Udało ci się pokonać te bestie? Niesamowite. To mi bardzo ułatwi pracę. Dziękuję. Masz tu kilka złotych monet za fatygę.
Chcesz się ze mną zmierzyć na arenie?
Czemu nie? Mały trening nie zaszkodzi. Ale najpierw powiedz Norrisowi, żeby wyjaśnił ci zasady walki na arenie. Dobrze.
Kurde.
Ale pamiętaj, że to przyjacielski pojedynek. Spotkamy się na arenie.
Ja nie uznaję przyjacielskich pojedynków, ja uznaję tylko na śmierć i życie. Suko.
Przekonamy się.
O Boże, ja to ekspię, po prostu ja ekspię. Czy ty ekspisz, czy ty ekspisz? Nie, ja nie ekspię. Ja no life'ie. Ja no life'ie. Nie, dobra.
Nie ma tu nic więcej. Nie, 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 nie,
Nie ma, nie, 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 nie ma, nie, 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 nie.
Nic tu nie ma.
Zawsze biją.
Niezła walka. Położyłeś mnie bez trudu. Proszę, weź tę miksturę leczniczą. Dzięki niej wyleczysz rany.
Tyś głupi, że ja... Nie, dobra, najpierw może pójdę posprzedawać. Jest noc, która godzina? Chwila, chwila, to muszę odkryć, jest 19:30, haha. Później pójdę, tak jakoś się zaczaję, żeby ten se poszedł w pizdu i go zabiję. <clears throat> A później będę miał czyste sumienie. Czyste. Za 300 złotych. Haha. Takie no life. Piknie, piknie, grzyby się zbierają same właściwie. O, piknie, piknie. No dobra, będę teraz powtarzał piknie, piknie. Ale to już taki, wiecie. Gdzie ty jesteś? Dzień dobry. Kurde.
Musisz bardzo uważać w tutejszych lasach. Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
Przybywam z Ardei. Odebraliśmy wioskę orkom.
Porozmawiaj z Javierem. Już o tym słyszał. Jeden z naszych zwiadowców widział całe to zdarzenie. Javier jest niżej, w pieczarze.
Opowiedz mi więcej o tym miejscu.
To największy obóz buntowników na wybrzeżu. Nazywamy go Redok. Ukrywa się tu wielu rojalistów, którzy zdołali się wymknąć orkom. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem orków. Albo spotka cię marny los.
Rozumiem. Pokaż mi swoje towary.
Alright. Badass. Będzie co sprzedawać. <laughs> Aha, jeszcze potem nie... No dobra. Zostawimy sobie jedną chochlę. Może jakieś... To. Paty też.
Żartujesz sobie?
Nie, ja nigdy nie żartuję, jestem śmiertelnie poważny.
Wiem, człowieku, wiem.
Nie chcę takiego pancerza buntowników, chcę skórzany strój.
Lepiej się nie wtrącać.
Jesteś w porządku.
No ja zawsze jestem w porządku.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Snack! Ty mnie właśnie uraziłeś.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Grozisz mi? Nie no, nocka zapada fajnie. Bazinga. Lubisz dżemor?
Które problemy same się rozwiązują.
Kurde, boję się, że oni to zauważą.
Co? Ach tak, ja jestem trochę nerwowy. Przepraszam. Czym mogę ci służyć?
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielkim magiem tego kręgu. Potem jednak nadszedł dzień, kiedy magowie ognia stracili swą magię runiczną, a wkrótce potem skończyła się wojna. Ta szata to wszystko, co mi jeszcze przypomina moją dawną rangę.
Czemu magowie ognia utracili swą magię?
Wiele bezsennych nocy spędziłem na próbach odpowiedzi na to pytanie. Wiem tylko, że nie mogliśmy już powstrzymywać orków naszą magią runiczną. Wielu magów ognia zginęło, a ci, którzy przetrwali tę klęskę, skryli się w lasach.
Co teraz zrobisz?
Zostanę tu w Reddock i będę badał prastare pisma naszych przodków. Według legend pradawni dysponowali własną magią, zupełnie niezależną od pomocy w rodzaju run, z których my czerpaliśmy swoją moc.
Opowiedz mi więcej o magii pradawnych.
Tak naprawdę wiadomo tylko, że pradawni istnieli i że nawet dziś w ruinach ich budowli można znaleźć artefakty. Więcej na temat ich magii dowiemy się tylko wtedy, gdy poznamy tajemnicę tych ruin. Wszyscy żyjący jeszcze magowie ognia badają tę prastarą wiedzę.
Opowiedz mi o alchemii.
To jedyna metoda leczenia ran i wzmacniania się bez pomocy magii. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale moje umiejętności są wystarczające do zapewnienia Reddock podstawowych usług w tym zakresie.
Pierdzielisz.
Opowiedz mi więcej o artefaktach pradawnych.
Orkowie mają obsesję na punkcie poszukiwań tych cennych relikwii. Każdy handlarz w tej krainie to wie, więc żąda za nie odpowiednio wysokiej ceny. Wiele artefaktów również dla nas magów ma wielką wartość, jak na przykład ogniste puchary.
Cóż w tych ognistych pucharach takiego specjalnego?
Ogniste puchary są niezwykle stare. Od dawna uważano je za zaginione. Mówi się, że posiadają potężne właściwości magiczne, ale nie jestem ekspertem od tych spraw. Jeśli znajdziesz jakiś ognisty puchar, zanieś go moim braciom, do Nordmaru. Od nich dowiesz się więcej niż ode mnie.
Przekaż mi swą wiedzę alchemiczną.
Chętnie. Niestety nie mam odpowiednich składników niezbędnych w procesie nauczania. Jeśli dostarczysz mi 10 roślin leczniczych, podzielę się z tobą moją wiedzą.
Załatwię ci rośliny lecznicze.
Te rośliny rosną niemal wszędzie. Nie powinieneś mieć problemów z ich znalezieniem.
Oto twoje rośliny lecznicze.
Wspaniale. Teraz mogę się z tobą podzielić moją wiedzą.
Je, synek, synek, synek! Ten mnie wkurza, on musi se iść, idź w pizdu, idź tam, tam okradają Mirosława. Zresztą nie wiem, kto to Mirosław, ale to szczegół. Cześć, z nim pogadamy.
Jesteś tu nowy, prawda? W ostatnim czasie do Reddock przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy. Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie. Jeśli chcesz nam jeszcze pomóc, jest parę spraw.
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie, jeśli chodzi o walkę z orkami. Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy tego miejsca.
Jak mogę wam pomóc?
Jest wiele możliwości. Przejdź się po obozie i porozmawiaj z ludźmi. Musimy się przygotować do rewolucji w Cape Dun.
Opowiedz mi o tej rewolucji.
W miastach Myrtany rządzą orkowie, ale ukrywają się tam również buntownicy. Kiedy nadejdzie właściwy czas, wezwą wolnych ludzi i niewolników do walki. Jeśli chcesz nam pomóc, musisz znaleźć tych ukrywających się buntowników.
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w Cape Dun?
Działa wśród niewolników z Cape Dun, aby zachować w tajemnicy swoją tożsamość. Mam nadzieję, że jeszcze go nie znaleźli. Nie powiem ci, kto to jest. Nie znam cię wystarczająco dobrze, ale jeśli zdobędziesz jego zaufanie, powiedz mu, że Javier przysłał cię na pomoc.
<laughs> Synek, synek, ty jesteś tępy, że ja ci pomogę.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać. Co powiesz na mały pojedynek na arenie?
Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Tak naprawdę to nie. Jesteś tu wśród przyjaciół. My, ludzie, musimy trzymać się razem w walce z orkami. Potrzebny mi trening, a ty wyglądasz na godnego przeciwnika. Niech Norris wyjaśni ci zasady walki, a potem możemy zaczynać zabawę.
Spotkajmy się na arenie.
No dobra, zobaczymy, na co cię stać.
Mnie stać na dużo, ja mam dużo kasa, tutaj mam 3000.
Chodź tu.
Jak wszyscy patrzą. Finish him.
Niemożliwe.
Już wykończyłem gnoja. Ty Norris, Chuck Norris.
A, nowy!
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami. Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
Pokaż mi, jak się walczy.
Dobra. Pokażę ci, jak się posługiwać bronią, jeśli udowodnisz, że jesteś przydatny dla naszego obozu.
Nauczysz mnie walki?
Właśnie tak.
Mhm.
Nie jesteś na to.
Uhuhuhuhuhu. Nie pyskuj.
Nie jesteś. Dobrze. Tak. Nie jesteś. Nie. Właśnie.
Naucz mnie parowania ciosów tarczą.
Droga tarczy to droga żołnierza. Posłuchaj. Tarcza to twój najlepszy przyjaciel. Zawsze miej ją przy sobie. Ochroni cię przed większością ataków. Nawet przed strzałami. A, jeszcze jedno. Tarczy nie nosimy na tej ręce, którą trzymamy broń.
No co ty kurde nie powiesz?
Wygrałeś walkę. Dobra robota, masz talent. Jeśli będziesz kiedyś potrzebował towarzysza, który walczyłby u twego boku, pamiętaj o mnie.
Już o tobie zapomniałem. Ile mam kasy? Hehehe. Chuck Norris, chodź tu. Dobra.
Nie jest.
No. <laughs> I mamy 137 od razu na wejście. Cześć, cześć, koperek. <laughs> Od dzisiaj jesteś dla mnie koperek. Zardzewiały topór bojowy. Kurde, a nie, oni są tutaj. Alright, badass.
Dobrze ci radzę.
On tam jest, a dobra, to nie zauważy, bo on jest ślepy. Zapisz grę. Teraz wchodzimy i go naturwiamy.
Przestań! Natychmiast!
Chyba był piąteczka. Lesejwik. I ja zaraz wracam.